Cześć, witam na moim kanale Ja To Kręcę. Dzisiejszy odcinek nosi tytuł Wokół komina. Wokół komina w slangu rowerzystów znaczy jazda blisko domu. Startujemy dzisiaj z parku Piaskówka w Tarnowie, bo ja mieszkam w dzielnicy Piaskówka. Przy okazji pokażę Wam, w jakim ładnym miejscu mieszkam. Ruszamy! Park Piaskówka powstał na miejscu dawnej kopalni piasku, stąd jego nazwa. Park miał być wizytówką pobliskiej fabryki silników elektrycznych Tamel. Powstało nawet boisko piłkarskie, na którym swoje mecze rozgrywała drużyna Tamel. Grałem i ja na tym boisku, biorąc udział w turnieju dzikich drużyn. Przy okazji pozdrawiam moich kolegów z drużyny. W tej chwili, jak widzicie, ledwo co widać tylko bramkę za tych chaszczy.
Nie wiem czemu jednak park został szybko zapomniany i zaczął zmieniać swój charakter na bardziej park leśny. W ostatnim czasie jednak dużo się zmieniło i powraca blask tego parku. Powstało wiele ciekawych miejsc i to przyciągnęło tarnowian, że chętnie tutaj przychodzą. Powstał taki plac zabaw dla dzieci. Często tutaj przychodzę z moimi wnukami. Jest siłownia na świeżym powietrzu. Przyznam się Wam, że bardzo często zaczynam i kończę moją jazdę w tym parku. Kierunek teraz Kantoria. Mijamy stadion Błękitnych. Kantoria również znajduje się na terenie dzielnicy Piaskówka, czyli daleko nie odjechaliśmy od przysłowiowego komina. Staw, który widzicie za mną, powstał na terenach byłej kopalni gliny. Obecnie jest dzierżawiony przez Polski Związek Wędkarski. Pobliskie tereny stawu zagospodarowano, tworząc strefę wypoczynku i rekreacji. W lecie boisko do siatkówki plażowej, obok kawiarenka z pysznymi lodami, są leżaki, obok jest park wodny i kolejny park, Park Strzelecki, do którego za chwilę podjedziemy. I dosłownie po jednej minucie fajną ścieżką rowerową dojeżdżamy do Parku Strzeleckiego. Po parku nie można jeździć rowerem, dlatego wejdę na chwilę i pokażę Wam ten park. Weszliśmy bramą główną, są jeszcze boczne bramy od ulicy Słowackiego i Romanowicza. Przed nami miłorząb dwuklapowy. Fontanna. Jak widzicie, mamy jesień, ale w lecie tryska z niej woda.
Park Strzelecki to całkiem spory i stary park, założony jeszcze w XIX wieku. Park najbardziej słynie z mauzoleum generała Józefa Bema, które ustawione jest na środku stawu w parku. Wchodzimy do ogrodu Jordanowskiego. Znajduje się w parku również bardzo fajny plac zabaw dla najmłodszych. Tego grzybka w tym parku pamiętam od swojego dzieciństwa. To jest ten przysłowiowy mój komin. Opuszczamy Piaskówkę, ale zostańcie ze mną do końca filmu. Przygotowałem dzisiaj ciekawą trasę. Mijamy Bruk-Bet, polskiego producenta kostki brukowej i wyrobów betonowych. I wjechaliśmy na szutry. I teraz w większości trasa będzie przebiegała po takich szutrowych drogach, po drogach polnych. Dzisiaj mamy ładną, słoneczną pogodę, ale z tą pogodą ostatnio bywa różnie. Dlatego warto mieć w zanadrzu taką trasę koło komina, blisko domu. Jak się pojawi okno pogodowe, wsiadamy na rower i możemy miło te 2 godziny na rowerze spędzić. Jest trochę błotka po ostatnich opadach deszczu, ale jedzie się bardzo przyjemnie. Ładny lasek brzozowy, może są jeszcze grzyby. Dojeżdżamy do autostrady A4. Zaraz wam pokażę, w jaki sposób znajdziemy się po drugiej stronie autostrady.
Lampka włączona i możemy jechać. I w taki oto sposób znaleźliśmy się po drugiej stronie autostrady. Jesteśmy w Bobrownikach. Trochę asfaltu teraz, ale zaraz skręcamy w prawo i wjedziemy na szutry. Pierwszy ze stawów. Zapewniam Was, że takich stawów jeszcze będzie parę na mojej trasie. Wjeżdżamy na wał i jedziemy dalej. Proszę, z jednej strony staw i z drugiej strony staw. Zobaczcie, jak ładnie. Rzeka Dunajec. Oboje z żoną bardzo lubimy to miejsce. Często tu przyjeżdżamy na rowerach. I wyjeżdżamy z Bobrownik Wielkich i wjeżdżamy do Tarnowa.
Stadnina koni w Klikowej. Myślałem, że dzisiaj nie zobaczę konika, ale jest tam w oddali. Oj, tutaj też są koniki. Byłem parę razy tutaj na zawodach. Bardzo fajnie się je ogląda. Specjalnie dla Was chyba te koniki się ustawiły. Pętla zamknięta. Kręciłem ją wokół komina. Przejechałem 30 kilometrów. Bardzo lubię tę trasę. Chciałem ją Wam pokazać. Zasubskrybujcie mój kanał, oglądajcie filmy. Do zobaczenia, do następnego. Cześć!